Cześć, tu Moonlabby. Dzisiaj pokażę Wam, jakie zakupy zrobiłam w miesiącu maj. Pierwszym sklepem, który odwiedziłam, był Kik. Kupiłam tam tylko dwa bloczki papierów. Jeden z nich już miałam, ale skończyłam go i bardzo mi się podobał, a za tą cenę takie fajne wzory postanowiłam, że właśnie zakupię drugi raz. Drugim sklepem, w którym byłam i tak naprawdę kupiłam tylko jedną rzecz, którą widzicie tutaj po prawej stronie. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda ten blok w środku, chociaż myślę, że wszyscy z Was <laughs> doskonale go znają. Jest to Cute & Co z piątku 13 i to zakupiłam w Empiku. Te bloki bardzo są teraz ciężko dostępne, więc jak go zobaczyłam, postanowiłam od razu go wziąć, tym bardziej, że mam na niego plan już, taki dosyć odległy, ale mam na niego plan i właśnie pod pewien projekt już go wzięłam. Kolejnymi rzeczami są już rzeczy z Actiona i tak naprawdę już cała reszta filmu będzie na temat Actiona. I tutaj Wam pokażę papiery, które udało mi się dorwać. Ja niestety <laughs> mam w pobliżu dwa Actiony i tak naprawdę jadąc do jednego, 10 minut drogi jest drugi Action, więc <laughs> zawsze zahaczam o dwa i zostawiam tam miliony monet. Ten jest taki fajny, uzupełnienie będzie właśnie do jakichś prac. Takie fajne kolorki. Ten dosyć podobno rozchwytywany, nadający się na albumy. Fajnie jest właśnie dobrany, rzadko te bloki są ze sobą na tyle spójne, żeby można było wykonać z jednego bloku coś większego, typu album. Natomiast te dosyć są zgrane kolorystycznie i tematycznie. Udało mi się akurat natrafić na moment, kiedy został wypakowywany towar, papiery głównie. I byłam pierwszą osobą przy półce, <laughs> więc miałam naprawdę duży wybór, bo te papiery są jeszcze dosyć nowymi. No, niedawno weszły, jakoś może, nie wiem, miesiąc temu. I ten już taki bardziej w fioletach, w kwiaty, deski, vintage.
Następnie zakupiłam takie naklejki. To są dosyć wypukłe. Nie są takie puffy, tylko po prostu ta folia jest zrobiona tak przestrzennie, z księżniczkami. I zestaw mulin, tym razem odcienie od białego przez szary aż do czarnego. Taką malutką, <laughs> malutką tablicę z klipsem, z karteczkami. Urzekł mnie ten rose gold. I nóż precyzyjny z różnymi tutaj końcówkami. Ja co jakiś czas, tak co 2 lata mniej więcej zmieniam mój nóż, bo troszkę mi się ta gumka na rękojeści niszczy. Następnie mam tutaj dwa opakowania koronek i takie dwie tutaj figurki, typowo takie ślubne do boksów, właśnie z tą myślą je zakupiłam. Nie mogło obyć się oczywiście <laughs> bez kolejnego aniołka. Te aniołki są dosyć ciężkie, ale są tak urocze, tak dobrze wykonane i tak dobrze pomalowane, że musiałam wziąć kolejnego. Trochę kwiatów. Zawsze jak jestem w Actionie, staram się wygrzebać gdzieś tam w miarę takie ciekawe kwiaty. Więc i tym razem wzięłam kilka kompletów, tym bardziej, no, że za tą cenę 2-3 zł to myślę, że warto. Tutaj jest zestaw kopert. Różne tam były zestawy, akurat ten najbardziej kolorystycznie mi tutaj przypasował. Jakieś takie kwiaty, część z nich jest pokryta jakby takim embossingiem z brokatem. Też to bardzo fajnie wygląda. Koperta bardzo łatwo się składa. Można ją sobie jeszcze skleić dodatkowo. Przyda się, myślę, do moich właśnie projektów, które planuję zrobić, czyli planuję w końcu kiedyś zacząć robić albumy. Następnie są tutaj takie papiery 15 na 30. Część z nich jest embosowana, część z nich jest złocona. Zresztą już pewnie widzieliście, jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze filmy z zakupów z Actiona, że już kilka takich różnych bloków prezentowałam, więc raczej wiecie, jak te bloki wyglądają. Natomiast tym razem zaopatrzyłam się w zupełnie inne kolory.
Dobre są właśnie na jakieś tło, na kartkę. Często korzystam z nich. Chociaż no, mają ten specyficzny zapach i chwilkę muszą wywietrzyć, jak zakupimy je. Ale myślę, że to nie stanowi większego problemu. Chwilę odleżą i <laughs> można je zacząć używać. Większość z nich jest taka wiosenna, dziecięca tematyka. Raczej takie jasne wzory. Ostatnio kupowałam ciemniejsze, więc tym razem postarałam się znaleźć tutaj coś takiego trochę jaśniejszego i żywszego. Tutaj mamy blok taki z myszką Miki. Jest on co prawda błyszczący, ten papier lekko. Może nie aż tak lekko, ale no jest taki specyficzny. Ale pomyślałam, że to będzie dobre do shakerów. Więc nie będzie nawet tego błyszczenia widać, bo i tak to będzie za folią. Następnie mam dwa bloki z takiego specjalnego papieru. On jest faktury takiej lnu. I wzięłam właśnie jeden taki stonowany, ciemny kolory i jedne takie żywsze oraz pastelowe. To też się zawsze gdzieś przyda, czy na wycięcie skrapków, czy na tła. Udało znaleźć mi się trzy nowe Lux Paper bloki. Jeden jest w tematyce takiej wakacyjnej, letniej, idealnie nadający się właśnie na takie podróżnicze klimaty. Ciekawe też są właśnie te papiery takie inne. Naklejki, welum i jeszcze blok do wyciskania. Drugi jest ze zwierzątkami, z takimi słodziakami, <laughs> nie mogłam się im oprzeć też. I dużo jest tutaj takich piórek indiańskich wzorów, tipi. Bardzo ładny łapacz snów, mój ulubiony, więc jak to zobaczyłam, mówię, nie ma opcji, muszę to wziąć. I tutaj ostatni, trzeci blok, który znalazłam. Wiem, że jeszcze jest czwarty, ale niestety go nie było z tych nowych. Jest taki ciemniejszy, bardzo mi się skojarzył z męskimi pracami. Dużo jest tutaj takich elementów, które by właśnie pasowały do męskich projektów. Chociaż część jest też typowo kobiecych.
Ale fajny taki zróżnicowany blok, na pewno go wykorzystam. I ostatnimi rzeczami, jakie zakupiłam, są to szablony do malowania różnego tutaj rodzaju. Tam były mandale, tutaj mamy takie bardziej wakacyjne, morskie. Tu mamy kwiatki, liście i tutaj taki romantyczny. Dzięki Wam wszystkim za obejrzenie tego filmu i widzimy się niebawem w kolejnym filmie, który dla Was przygotuję. Cześć!